Siemanko, mamy tutaj Kia Rio i coś wam pokażę. Mamy tutaj wyciek. No tak, wam pokażę. O. Widzicie? Ja tu po, w poprzednim filmiku nagrałem, jak wyciągnąć rozrusznik, bo roz, z rozrusznikiem był problem. Ale już jest naprawiony. Nie wymieniałem, nie kupowałem nowego, tylko naprawiłem go. Tak więc widzicie, jak to wszystko jest zażygane. Może ktoś z was będzie miał po-, podobny problem. Rozrusznik też był cały normalnie zażygany. I on raz chodził, raz nie chodził. Jak mu się spodobało. Tak widzicie. Tam wszystko jest mokre. Tam, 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 tam gdzie świecę. Tak widzicie, wszystko jest zażygane. Teraz pokażę wam od góry. Dobra. Tu macie przepustnicę. No i tutaj widzicie, tam już jest mokro za przepustnicą. I tam. O, tam w środku też jest. Tam gdzie centralnie w ten otwór, tam, to nie, nie, tam kamera nie dojdzie, ale widać, że kable są całe mokre. Kostki też mokre. Tak więc będziemy musieli rozebrać tutaj kolektor ssący, czyli to będziemy musieli odkręcić. To też, tu idzie cała wiązka, też to będziemy musieli odkręcić. No i na dole tak samo pewnie gdzieś. I zobaczę, czy to nie od kolektora ssącego. Zobaczymy, może gdzieś od przepustnicy, koło przepustnicy. No zobaczymy. Dobra, kolektor ssący mamy już luźny. I tak, tutaj te dwie śruby stąd, z tej listwy, tak. To było na, to były te śrubki. I to był na klucz numer dziesięć. A te tutaj to są na kolektorze ssącym, tak?
Tam, tutaj, tutaj, tam i tam. To tutaj macie na nasadkę numer dwanaście taki i nakrętka też nasadka numer dwanaście. O. Wykręcacie te śrubki i tak jak widzicie, kolektor ssący jest luźny, tak? Następnie wtyczkę odpinacie, tak, tutaj. Tu macie dwie śruby na klucz numer dziesięć. Też musicie sobie popuścić, żeby szlafów nie odpinać, bo po co, nie? Czyli to, to nam fajnie odejdzie. Co jeszcze? Hmm. Tutaj z przodu, tak, tutaj też musicie sobie tu nasadka dziesięć i odkręcacie. Jak tu jest wlew, tak, to tam pod tym, pod kablami tam, o, jest mój palec, to musicie sobie odkręcić, żeby te kable nam nie przeszkadzały. I tak samo tu sobie odpinacie tą wiązkę tutaj, co idzie do alternatora, tak? Tutaj sobie odczepiacie i sobie tutaj wypinacie też, tak samo. No i powinno nam wyjść. Ja sobie to zaraz odepnę i zobaczymy. Dobra, wszystko jest podkręcane. Po... Tak więc teraz wam pokażę. Tutaj tego klipsa jednak nie wyciągałem, co wam wcześniej mówiłem. To drugie, co to jest kabel, też mówiłem, żeby wam rozłączyć, to nie rozłączajcie. Tylko sobie, on jest tak zamontowany, tylko sobie go przesuńcie w tą stronę i wyskoczy. Widzicie, on jest luźny, więc nierozłączony ten kabel. Tak więc jest tutaj luźne. Odkręciłem tutaj dwie śruby, co tutaj były. Tak, tutaj. Jedna i druga jest luźna. Myślałem, żeby te przewody odpiąć, ale jednak stwierdziłem, że to odkręcę. I żeby, o, tak jak widać, dostęp. I co, teraz jest luźny cały. Wszystko jest luźne i teraz spróbujemy to wyciągnąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, znalazłem jeszcze jedną kostkę, to wam od razu pokażę.
Hmm, światełko jakieś. O! Widzicie ten kabel tam? I tą kostkę to też trzeba ją wypiąć. Żeby wam pokazać. Chodzi mi o tą tutaj właśnie. O tutaj tą. Tu gdzie jest ten kabel. Tą kostkę trzeba odpiąć. Popatrzcie, bo też jest do tego. Więc trzeba to odpiąć. Jeszcze tą śrubę, która... Tu macie bagnet, tak? Trzeba go też odkręcić. O. O, widzicie? Tam, bo nie świecę właśnie. To trzeba odkręcić. Mi się wydaje, że to będzie dziesiąteczka. Więc zaraz sprawdzam i dam wam znać. Dobra, to już jest wsadzone. Dziesiąteczka i przedłużka. Żeby wam to weszło tak jak mi, to musicie sobie to odciągnąć i tam wtedy celować. No i to grzechoteczka i odkręcamy. Zaraz wam pokażę, co jeszcze trzyma mnie tu. A trzyma mnie ten przewód tutaj. Ten przewód mnie trzyma, który jest do kolektora ssącego. Widzicie? On mnie tylko blokuje. Tak więc trzeba go popuścić i działamy dalej. Teraz tak, tu musicie odpiąć jednak ten przewód, tak? To wam pokazałem na początku. Ten tu przejdzie do alternatora, tak? To on jest tutaj, ja go przeciąłem nożem. Tu jest drugi przewód od spodu. Możecie go odkręcić dziesiąteczką i to zejdzie. Ale to sobie to przeciąłem. Tu miałem lepsze dojście. I przewód, który tutaj był jeszcze przemontowany, to był ten tutaj. O, ta kostka. I ten przewód był wchwycony tutaj. Tak więc wiecie. I jeszcze mi została jedna rzecz. Jedna rurka. Też o. Tutaj popuścimy sobie i też ją zdemontujemy.
Tak więc widzicie, kolektor ssący jest wyciągnięty. Popatrzcie, jaki on tutaj jest. Strasznie, nie wiem, czy on jest gdzieś pęknięty czy coś, ale mi się wydaje, że to będzie lecieć. Tu przychodzi czujnik i z tego czujnika wypierdziela olej. Tak mi się wydaje. Zmienimy tam o-ring na nim, bo go przewróciłem i olej się normalnie wyleciał z niego. Więc go przeczyścimy cały. Zaraz wam pokażę tutaj. Zdjąłem tylko ten przewód i już, tak wam mówiłem przed chwilą, i kolektor wyskoczył cały. Tutaj trochę jest też tak zamazane, ale to też się wyczyści uszczelni. Widzicie, jak tutaj wygląda. Całe zasyfione. O, tam jest mały, tak jakby delikatny wyciek. I tu wszystko na rozrusznik tutaj szło. Widzicie? Wszystko mokre, kostki mokre. Tak więc tutaj mamy sucho. Jedynie tutaj trochę jest takie zawilgocone, ale to to chyba nie, nie robiło żadnej różnicy za bardzo. O, tu jest mokro. Bardziej z tej strony. Ale uszczelka powinna trzymać, bo tam nie było żadnych wycieków po tej drugiej stronie. Zaraz wam pokażę. A tutaj co pozostało, wyczyścić wszystko ładnie. Kolektor słoneczny też wyczyścić. A, jeszcze wam pokażę ten sensor, co wchodzi do kolektora słonecznego, widzicie? On jest też cały zawalony. Więc za bardzo nic nie widać. O. Spróbuję znaleźć taki o-ring, jak nie znajdę, no to kupię nowy czujnik. I on wchodzi tutaj właśnie. Tutaj z tej strony. Tu. Widzicie, tu wszystko cieknie. Idzie, do, idzie na dół, nie? Od spodu i cieknie na rozrusznik. Kolektor mamy tak, nie? No tak jest w samochodzie. Tak więc wszystko wycieka z niego. Tak jak widzicie, tutaj na kolektorze słońca tu nie ma żadnych wycieków. Znaczy tu jest uszczelka mokra, ta jest sucha, ta jest sucha i ta jest mokra. Ale nie ma nigdzie, żeby tutaj coś kapało na silnik. Tak więc jak będziecie mieli tak jak ja, to możecie sobie nie rozkręcać całego kolektora ssącego, tylko wymienić o-ring na tym czujniku, tak? I powinno wam to bardzo ułatwić życie, bo nie musicie tak jak ja rozkręcać całego, tylko sobie wykręcicie po prostu ten czujnik i tyle. Wymienicie sobie o-ring albo dacie nowy czujnik i po problemie. No i tu koło przepustnicy jest ten czujnik. Wykręcacie na jedną śrubkę, klucz numer dziesięć i wymieniacie. A tu jest to. Spróbuję wymienić sobie ten ring, który tutaj jest. O, tutaj. I tyle. I po problemie. Dobra, czujnik jest już przykręcony. Popatrzcie. Tu trochę silikonu wyszło. Więc powinno być już w porządku wszystko. Tak to wygląda od spodu. Tak więc pamiętajcie, będziecie mieli takie same objawy jak w tym aucie. Czyli czujnik był cały zawalony, spód, yy, rozrusznik. To nie musicie rozbierać całego kolektora ssącego, tylko sobie sprawdźcie od razu ten czujnik. Bo ja nie wiedziałem, pierwszy raz to robiłem. <laughs> Dlatego rozkręciłem cały kolektor ssący, tak? Bo nie wiedziałem, skąd dokładnie cieknie. Teraz wiemy, że z tego czujnika nam cieknie. Tak więc będziecie wiedzieć. Jak wam pomogło, to dajcie lajka i komentarz. Subskrybujcie mój kanał. A ja wam się postaram wrzucać więcej takich filmików.